Yo, hej, aka, ja jestem Szpodel, to jest gra Two Worlds 2, odcinek 13. Skończyliśmy przy barze, kurwa, przy Garda Falarina. I mamy mieć jakieś śledztwo, kurwa. Chuj, gra w kości, zaraz się tam rozejrzymy, ale tu nas jakiś ziomek zaczepił.
I'll be damned.
Place like this, I wouldn't doubt it.
Sense of humor. I like that.
Have we met?
Ja też.
Not officially.
I don't want any trouble.
A ziomek chyba potrzebuje kłopotów.
Neither do I. Just here to do my job.
Which is?
Jaką?
To give you this.
This being
Directions. My employer, you.
strange. Say it.
Dobra, co chcesz?
I don't want to ask again.
Dobra. Twój pracodawca coś ode mnie chce. Zagubiona głowa. Ten coś tam był w Hatmandorze. Teraz tak. Gdy grałem ostatnio, wrzuciłem filmik, nie? I doszedłem do tego momentu. Znaczy obecnie go wrzucam, sorry. Trochę mi się pomyliło. I skończyłem rozmowę z tym ziomkiem i skończyłem tutaj. Chciałem nagrać następny odcinek, ale doszedłem tam do jakiegoś momentu, zrobiłem cięcie, nie? I wiecie, w cięciu, o, sobie popatrzę Facebooka, co się działo, nie? I nagle, kurwa, wyjebało mi program nagrywania. O, tego questa sobie zrobię. Wyjebało mi nagrywanie i w ogóle wszystkie inne gówna. Przyciszę trochę muzykę, bo mnie drażni. Poziom głośności, okej. Mnie trochę drażni. Podwórze zaklinacza koni. I gdyż tak popierdolił mi się ten filmik, ja doszedłem tam jakiegoś etapu, no i nie było opcji, żeby to cofnąć. Musiałem przechodzić od tam jakiegoś kurwa sejfa zaległego aż dotąd, nie? No spoko, przyszedłem. Ale wiem, co będę robił w tym odcinku, ale nie wiem, co będę robił w następnym, tak więc easy. Wiem, że mam tu wejść. A nie wiem, co będzie tutaj.
Cold, dark, looks fun.
Jakie to są jakieś kurwa podziemia. A idź pan w cios. Jaki to będzie potwór?
This should be fun.
No jak chuj.
Yeah.
Jak wiadomo, jak ja kurwa nie ten guzik. Ja się dziwię, że ja żyję. To był potion. A teraz kurwa tak, F2. Sobie pociągnę elektryka.
Kurwa, mam siwo w pokoju. Poczekajcie chwilę, ja sobie podłączę kamerkę. Nie żeby ją coś tam, żeby mi było widać, nie, a nic. Tylko po prostu moja kamerka daje światło, jak jest ciemno w pokoju. A za bardzo teraz, kurwa, nie widzę, to jest na klawiaturze, że mam zgaszone światło. To jest taka moja mini lampka.
What do we have here?
Okej. Tylko śmieć. To was nie lubię, nie? Ładnie mi szła kontra. Skorpiony, nie lubię ich. Będzie chyba jeszcze jeden. No. Chodź tu. Nie mam czasu. Żeś chujowy atak zrobił. To co? Jebnij mu. Nie pierdol się, jebnij mu. Nie pierdol się, nie ma takiej opcji, jebnij mu. Odejdź. Okej, o. Dziękuję, noszę poproszę, jak to mój trener od boksu mówił. On pokazywał jakąś akcję, jak znokautować przeciwnika i było takie dziękuję, noszę, poproszę. I zawsze było beka z tego. Później kurwa wpierdol na treningu, jak były interwały. No. Mrówka się chyba spaczyła. Ale jak chcesz wbić ten 16 poziom, daleko nie mam. Jak wbiję 16 poziom, to będę mógł... Chyba nie, chyba tutaj mam jeszcze 15. Chuj wie. No tutaj mam 14. No, jak wlepię tamtego save'a, to będę miał ten 15, to już będzie go. Chociaż nie wiem, czy nie będę musiał tego questa robić, kurwa, od początku. Najwyżej go zrobię, ale poza kamerą. Też skończę tutaj robić od razu tego jedno miejsce, które miałem się od początku. I się tam podliczy pewnego skilla, który będzie no przydatny.
Jestem. No i teraz będzie chyba chujnia z grzybnią, bo tu jest kurwa woda wszędzie. A piskanie się w wodzie no nie jest kolorowe. To są małe mrówki. Zaraz poszukam go. O, kamień runiczny elfów? Elfów. A to nawet nie wiem, że są elfy w tej grze. Serio nie widziałem. Here comes the boom, here comes the boom. Let you got. Dobra, zrobiliśmy tu, dobra, fajnie, mamy kamień, już spierdalamy tam gdzieś indziej. Tam gdzie miałem spierdalać, od razu lecę zrobić to, ile mam kurwa na oś. Strzelam, że będzie około 5 minut, a się chcę wyrobić z tym, co chcę zrobić, nie? Sobie bym musiał iść kurwa w podziemia i gdzieś tam jeszcze. Więc już tam lecimy. Zaraz będzie kurwa paszel kalacza. Dobra, wylatujemy stąd. Ale słońce mnie zaczęło kurwa ryzić, nie? Zaraz wam pokażę. Musimy się teleportnąć. Bajangowica, Łecusy, przy mieściach Hizdar. Tu się musimy tepnąć. Podejść do tam kurwa jakiegoś handlarza i obok tego handlarza będzie zejście w dół w kanały. W tych kanałach będzie coś wesołego.
Dare you?
Ej, w ogóle kurwa schowaj broń. Ale teraz poszukać tego handlarza, gdzie on kurwa był. Jak go nie będzie, to będzie lekka chujnia.
Come, friend, have a look.
To był ten, nie.
Our service is unmatched. Become yet another satisfied customer.
Byłeś ty, kurwa, nie zawieszaj mi się. No kurwa, co jest? Tu jest chyba zejście. Obywatel, który będzie miał coś fajnego przy sobie. Masz wytrychy, masz wytrychy. A mimo, że mało wytrychów łamię, ale zawsze wolę mieć tam parę w zapasie, nie? Kurwa, mimo, że tam jeden mi starczy na kurwa kilkadziesiąt zamków, to sprzedam. To gdzieś kurwa zdobyłem, nie, bo nie wiem, mam pojęcia gdzie. W jakiejś kurwa skrzynce.
Come, friend, have a look. Our service is unmatched.
Kurwa zablokowane.
Become yet another satisfied customer.
A byłem w poprzednim odcinku, kurwa, w tych jebanych kanałach.
Sklepikarz dywany mi sprzedasz. Co ja kurwa w Rosji jestem?
Watch it, you oaf.
Teraz kurwa bieganie po mapie i szukanie tego. Ja pierdolę, czemu ta grę kurwa przycina? Zaraz mi chuj strzeli. Może dlatego, że wrzucam filmik i jednocześnie jeden renderuję w tle. Może dlatego po części.
Come big, come small, come once and
No gdzie to kurwa jest?
nothing but the best wares, all priced to meet your financial.
Friend, have a look.
No tu jest jeszcze, ale ono jest kurwa zamknięte.
All our inventory.
I było jeszcze jedno obok jakiegoś kurwa handlarza.
Buy goods that'll last.
Nie pamiętam, gdzie ten handlarz kurwa był. Cześć, cwelu. Tu? Nie. Gdzie się kurwa pchasz? No i będę teraz kurwa błądził 3 godziny. Ja pierdolę.
Nothing but the best wares, all priced to meet
Tu jest wyjście. To tu nie.
Watch it, you oaf.
Muszę się wpierdolić w kanała.
We guarantee the quality of all our inventory. Buy goods that'll last a lifetime. Come, friend, have a look. Our service is unmatched.
Kurwa! Zaraz to się rozkurwię w domu, nie?
Become yet another satisfied customer.
Bo mnie zaczyna powoli gra wkurwiać.
young craftsmen.
Salt in a fork.
Wiecie co? Robimy przerwę. Jak kurwa znajdę to wejście, to kurwa wznowię nagrywanie.
Friends, it should be a
Wait. Jesteśmy po cięciu. Znalazłem to wejście, lecimy dalej po trochę kurwa dłuższym cięciu mnie chuj strzela. Nagrywam to po raz trzeci. Jeśli teraz mi się tego nie uda nagrać lub mi się to nie zapisze, to po prostu kurwa wrzucę wam jedną część filmu i chuj. Chodzi o to tutaj w tym cięciu, gdyż iż ale save'y mi się porozpierdalały, film mi się nie chce zapisać. Jak go nagrywam, nic mi się kurwa nie chce zrobić. A o to chodzi, żeby znaleźć kurwa ziomka tego od kradzieży,
What? And in count I.
który będzie z gildii złodziei nas nauczy kraść, a to jest ciekawe w tej grze i chcę wam to pokazać, ale niestety kurwa przez jebaną grę nie mogę.
Hey.
Co mnie strzela chuj. I się trochę wkurwiam. Spierdalaj, mumio, nie mam czasu. Nagrywam wszystko tak jak wcześniej, ale kurwa komp mówi nie i chuj, ty tego nie nagrasz. I wychodzi mi albo 0 bajtów, albo kurwa nie chce mi się to odpalić, a widzę, że jest nagrane, albo chuj wie jak, nie.
Twice for the best quality and
No kurwa, trzymajcie mnie, bo wybuchnę, nie?
price.
Sorry.
A wszystkie questy, które tam widzieliście, one są porobione potem, nie?
Mind your manners.
Rare imports just in from the
Bo następny odcinek zaraz po tym, co teraz nagrywam, mam już nagrany. Dziwne, nie? Do końca pierwszego nie nagrałem, nagrałem dobrze drugi, nie? No bo mnie chuj strzeli. Też mnie to wkurwia. Haki? Aha, wisielce. Dalej, kurwa, bo chcę stąd jeszcze wyjść jakoś. Normalnie. A idę przez skały, kurwa, czemu nie? No. Postać ma downa, kurwa. Bo się zmęczyłem i nie mogę, kurwa, przeskoczyć barierki. No ja pierdolę. Na grę się wkurwiam i to w chuj. Nie wiem, co robię źle, co jest źle, kurwa. Nagrywam wszystko tak jak kiedyś. Ale nie, i chuj gra mówi, nie spierdalaj. Naprawdę, kurwa. To mnie drażni, to mnie denerwuje, to mnie drażni, to mnie wkurwia.
This should be fun.
No sobie rozjebiemy ty, jak już mnie zaczepili. Ja mam poziom tutaj 13, kurwa, to jest save sprzed 2 godzin.
Yeah.
Spierdalę, nie mam czasu.
Being glad you met me.
O, taki lekki trochę wkurw, część druga. No ja pierdolę. No ja pierdolę. Dobra, jesteśmy koło tego ziomka. On nas jeszcze zaczepi. Znaczy dobra.
What a
You have school.
Wait.
I need a moment.
Zook.
Tak więc to było na tyle w tym odcinku. Zostaw łapkę, jakbyś mógł, jeśli mi się to kurwa wrzuci. Jeśli mi się to zapisze. Yo, hej, aka.